250 milionów dolarów za walkę Logan Paul kontra Conor McGregor w Indiach, w Mumbaiu w 2025 roku. To się wydarzy. Thank you, Logan Paul, thank you, KSI, for this gift. Who's next for Jake Paul? Ja jako człowiek, twórca na YouTubie też jestem turbo zajebistą influencerką, więc stwierdziłem, że też sobie taką wodę zakupię. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. No, dobry dzień, dzień dobry. Witam serdecznie w nowym roku. Mam nadzieję, że super przeżyliście Sylwestra,
Oczywiście, że tak.
że ten nowy rok zaczął się dla Was dobrze. Dużo dzieje się ogólnie, jeśli chodzi o sporty walki, o boks, o to, co będzie już niedługo nas czekało, o czym się spekuluje, o czym plotkują polskie i zagraniczne media, ale po raz pierwszy w tym roku chciałem się z Wami spotkać w taki może trochę oryginalny sposób, ponieważ tematy, o których będziemy dzisiaj rozmawiać, będą też dotyczyć napojów, które mam tutaj przed sobą, a przede wszystkim tych napojów z logiem Prime, czyli napojów od Logana Paula. Ja, ponieważ niedawno przyszła do mnie ta przesyłeczka prosto od Logana Paula i Jake'a Paula, nie no, śmieję się, tylko od Logana Paula. Jake Paul nie ma udziałów w Prime. Udziały w Prime ma Logan Paul i KSI, także dziękuję Wam. Thank you, Logan Paul, thank you, KSI, for this gift. A ja sobie dokupiłem jeszcze oprócz tego Gatorade, żeby po prostu porównać, czy te Prime takie niedostępne w Polsce są naprawdę bardzo dobre, czy to jest taka trochę ściema i bullshit. Dużo ciekawych bieżących tematów porozmawiamy sobie w tym odcinku, ale przede wszystkim będziemy smakować Prime, Gatorade, no i jakiś tutaj mam jeszcze napój, który ma być w ogóle super ekskluzywną wodą celebrytów. Także zapraszam na pierwszy noworoczny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku najciekawsze jest to, że mam dla Was taką noworoczną niespodziankę, którą przedstawię Wam na dalszym etapie tego materiału, więc zostańcie ze mną, bo na pewno będzie to mega gratka dla fanów sportu walki, dla fanów MMA, dla fanów UFC, więc warto być do końca z nami. Dobrze, przechodzimy w takim razie do pierwszego produktu, który tutaj będziemy mieli, a więc jest to Gatorade Thirst Quencher Cool Blue. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Piękny, ładny kolor. Ogólnie Gatorade, które były przez lata dostępne w Polsce, nie wiem dlaczego od pewnego czasu nie są dostępne. Ja z nimi miałem największą styczność, jak byłem w Stanach Zjednoczonych. O, widzicie, amerykańskie zakrętki wcale nie są podporządkowane jakimś popieprzonym normom dbania o środowisko, bo Amerykanie dobrze wiedzą, że w żaden sposób to na środowisko nie wpływa.
No i to jest bardzo dobre, no co tu mogę ukrywać. Smak, który zapamiętałem ze Stanów. I co najlepsze, Gatorade Blue, one ogólnie są duże te butelki, one mają po 591 ml, więc mocno niestandardowe, jeśli chodzi o europejskie standardy. Jest to całkiem naprawdę całkiem dobre. Najbliżej, mam wrażenie, smakuje do niebieskiego Powerade'a, który był przez długie lata dostępny w Polsce. Ogólnie będziemy sobie skalować od 1 do 10. Gatorade Blue, Cool Blue, Thirst Quencher 7 na 10. Dobra, przechodzimy dalej, ale oczywiście oprócz smakowania będziemy też podejmować tematy bieżące. Ja się posłużę moją tutaj ściągą, którą sobie przygotowałem. No oczywiście, no, ciężko byłoby nie zacząć od wywiadu z Dawidem Kosteckim Juniorem, który jest u mnie na kanale. Powiem wam, że całkiem dobrze się przyjął. Ja byłem pewny, jadąc do Rzeszowa nagrywać ten wywiad z Dawidem Kosteckim Juniorem, że no chcąc nie chcąc, postać Cygana elektryzowała Polaków i elektryzuje nadal jeszcze to, że w jakiś sposób ta jego śmierć jest dyskutowana. Ja trochę poczytałem na temat tego, jak to wszystko wyglądało, sekcje, nie sekcje. No jest to temat na pewno, który wywołuje cały czas kontrowersje i bardzo dużo też hejtu spłynęło na mnie w komentarzu, jak ja mogłem zapytać syna o śmierć jego ojca. No nie wiem, z mojej strony absolutnie nie ma w tym nic zdrożnego, bo z tego, co ja poczytałem, przygotowując się do tego wywiadu, no to nikt z rodziny w to nie wierzy. Gdzieś tam natknąłem się na wypowiedź jego siostry, która mówiła, że jeszcze kilka dni temu rozmawiał ze swoją żoną, jakby nic nie wskazywało na to, że to samobójstwo może mieć dojść do skutku po prostu. Więc nie uważam, że zapytanie się o to, czy on wierzy to, że jego ojciec sam odebrał sobie życie, jest czymś zdrożnym. Jak usłyszeliście, absolutnie nie jest, nie daje wiary na to, że sam jego świętej pamięci tata coś takiego zrobił. Polecam serdecznie oglądać, bo też poznacie Dawida Kosteckiego juniora, który już w kwietniu na gali Fist Universe 4 ma zadebiutować w klatce w walce bokserskiej. Opowiada o tym, jak wspomina treningi ze swoim ojcem i tak dalej, i tak dalej, więc serdecznie do tego zachęcam. A my przechodzimy już do Prime Strawberry Banana Hydration. I teraz tak, zatrzymamy się na sekundę przy Prime, bo Prime to jest ogólnie produkt Logana Paula i KSI, także Logan, KSI, thank you so much for the Prime once again. Kolejna buteleczka bez żadnych tutaj Bez żadnych tutaj wymysłów. Jest to smak strawberry banana, czyli truskawka i banan. Zobaczymy, jaki to będzie smak, ale jest to produkt, który zdobył rynki ogólnie w Stanach Zjednoczonych, w Europie, w wielu, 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 wielu krajach. I Prime naprawdę był sukcesem biznesowym. O tym też wspominał Logan Paul, że świetnie, świetnie się to przyjęło. No i trzeba powiedzieć, że Prime partneruje już dużym klubom piłkarskim, jeśli chodzi o Europę, bo wiem, że Arsenal, wiem, że Barcelona, Bayern Monachium. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to przede wszystkim Logan Paul świetnie wpisał się ze swoim produktem w amerykański wrestling, gdzie jest czynnym zawodnikiem i tam na galach pay-per-view Prime jest pierwszą marką, która w ogóle pojawia się na oktagonie gal na żywo WWE. No i właśnie WWE. Zawsze mnie irytowała ta nazwa, bo niektórzy mówią WWE, niektórzy mówią WWE, niektórzy mówią WWE, jeśli jesteśmy w Polsce, więc trzeba powiedzieć, że właśnie ten napój Prime, no, zdobył furorę. W Polsce mi się wydaje, że jakoś bardzo się nie przyjął. Były okazjonalne takie dropy, czy do Żabki, czy do Dino, czy do jakichś innych sklepów, gdzie po prostu te napoje się pojawiały, ale szczerze mówiąc, cena w Polsce w granicach... Na początku to w ogóle były jakieś kosmiczne ceny, bo to chyba było całkiem importowane i kosztowały po 20-30 zł za butelkę. Teraz jak gdzieś idzie wyłapać, no to w granicach 10 zł za butelkę, więc w Żabce ostatnio chyba nawet gdzieś mi się majdnął jakiś smak, ale on akurat próbowałem, więc nie byłem zainteresowany. Truskawka banan, próbujmy. Powiem wam tak, lubię truskawkę i lubię banana. Jest to całkiem, całkiem dobry smak, szczerze mówiąc. Jestem zaskoczony. Myślałem, że to będzie mocno chemiczne, bo te Prime mają to do siebie, że taki mają dziwny posmak. No ale jestem pozytywnie, powiem wam szczerze, zaskoczony. Damy tutaj 6 na 10. Nie jest lepszy niż wcześniejszy niebieski Gatorade, ale myślę, że 6 na 10 zasługuje na to, żeby właśnie taką ocenę dostać. Lecimy w takim razie dalej. Jake Paul pojawia się znowu. Dużo się mówi o Jake'u Paulu, który wiadomo, minęło już no, półtorej miesiąca od jego walki z Mike'em Tysonem na Arlington Stadium. W Arlington, Teksasie na AT&T Stadium, na stadionie Dallas Cowboys. No i teraz Jake Paul wrzucił taką grafikę, w którym po prostu pyta: who's next? Who's next for Jake Paul? No i tam mamy światowej sławy pięściarzy, Dubois, Beterbiev. Oczywiście jest też meksykański rudzielec, czyli Saul Alvarez, Canelo. Przepraszam, tu się troszkę rozproszyłem. No ale jest też KSI, jest też Tommy Fury czy Conor McGregor, więc Więc po prostu zobaczymy, kto będzie tym następnym rywalem Jake'a Paula, ponieważ social media Most Valuable Promotions mówią, że announcement very, very soon, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie wyglądało, jak będzie dalsza kariera Jake'a Paula wyglądała. Dajcie znać może, z kim wy chcielibyście zobaczyć. Czy to ma być kolejna przebrzmiała legenda, czy raczej atak na kogoś młodszego i takie realne sprawdzenie się Jake'a Paula. Przechodzimy dalej w takim razie, próbujemy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może teraz dla odmiany Gatorade. Na razie Gatorade, a Prime prowadzi Gatorade. Gatorade to jest produkt, który w ogóle bardzo mocno zakorzenił się w amerykańskiej kulturze. Od lat związany, czy to z NBA, czy z NFL. Myślę, że całkiem nie tak wygląda. Jest to buteleczka i tu jest smak Green Apple. A więc ja jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawy tego zielonego jabłuszka, jak ono smakuje. Kolor, jak widzicie, to różni Gatorade od Prime, że ten kolor jest widoczny bezpośrednio, ponieważ później ta butelka jest pusta. Gatorade Fierce Thirst Quencher Green Apple. Tu był Cool Blue, to jest Green Apple. Sprawdźmy, jak smakuje. Bardzo fajny. Bardzo fajny, bo powiem wam, że nie przebija się taki chemiczny posmak tego jabłka, tylko on smakuje trochę jak po prostu rozpuszczony jabłkowy jakiś cukierek. A wiecie, że nieraz te smaki w napojach i tak dalej są mocno, mocno chemiczne i nie są prawdziwe. A teraz naprawdę ten Gatorade Green Apple to jest kozak. Ja dam mu spokojnie 8 na 10. Wypróbujemy sobie jeszcze, nie wiem, zgłupiałem i robiąc zamówienie, zamówiłem sobie wodę. Woda, jakich zapewne pełno na świecie, ale to jest woda, która bardzo często towarzyszy jakimś szczególnie influencerkom. Ja jako człowiek, twórca na YouTubie też jestem turbo zajebistą influencerką, więc stwierdziłem, że też sobie taką wodę zakupię. Jest to woda Fiji, naturalna, niegazowana, super zajebista woda wprost dla influencerów, którzy chcą flexować się na Instagramie wodą, którą mogliby kupić w każdym normalnym sklepie spożywczym. Jest w bardzo gustownej butelce z ciekawymi kolorami. Smakuje jak każda woda dostępna w każdym kraju na świecie. <laughs> Dziwny opis. Spróbujemy, czy tak jest. A widzicie, i tu już... A nie. Dobra. Widzicie, czyli jest przewaga wody Fiji. Woda Fiji. Jest przewaga wody Fiji, ponieważ O, no nie no. Ja się absolutnie nie dziwię tym influencerom, przecież to jest, no po prostu to jest normalna, zwykła woda, ale się teraz czuję influencersko. O, wspaniała. Woda Fidżi 2 na 10. Możemy zrobić sobie teraz takie kilka ujęć, na przykład z taką wodą. Czk, czk. Że niby mam, o, cześć, pozdrawiam was. Tak jest. Dobra, woda Fidżi do zapomnienia. Kosztowała niedużo, więc stwierdziłem, że dobra, dorzucimy. Po prostu brakowało mi trochę, żeby była darmowa przesyłka za te Gatorade, bo przypominam, że Prime wysłał mi Logan Paul przy współpracy z KSI. Dobra, przynajmniej oczyściliśmy sobie teraz szklaneczkę przed kolejnymi smakami. Ale przechodzimy też do kolejnego tematu, ponieważ wchodzimy teraz z powrotem do Prime. I teraz tak, wypróbujemy sobie Prime ten. Dlaczego ten? Już zaraz mówię. Prime wiąże się też z tym, że bardzo dużo mówi się o walce Conor McGregor kontra Logan Paul. Zdziwiony jestem akurat tym, że Conor McGregor ma się bić właśnie z Loganem Paulem, który z boksem ma w ostatnich latach dużo mniej wspólnego niż prężnie rozwijający się Jake Paul, który nie tak dawno walczył z Mike'em Tysonem, więc Mike Tyson, Conor McGregor, no to byłyby naprawdę dwa przepotężne nazwiska. No ale Logan Paul kontra Conor McGregor. To się ma wydarzyć w Indiach. I za tę walkę ma zapłacić bardzo bogaty indyjski miliarder. Ma być to walka pokazowa, która ma się odbyć w 2025 roku. No i o tym już pisze na swoich social mediach właśnie Conor McGregor. Więc Conor McGregor ma się zmierzyć z Loganem Paulem. Tej walki, chcę wam powiedzieć, miliarder nazywa się Anant Ambani i walka ma się odbyć w Mumbaju w bieżącym już 2025 roku. 250 milionów dolarów za walkę Logan Paul kontra Conor McGregor w Indiach, w Mumbaju w 2025 roku. To się wydarzy. To się wydarzy i wcale w to nie wątpię. Ale dlaczego to ma być Logan Paul, a nie Jake Paul? Po pierwsze, Logan Paul jest dużo łatwiejszym rywalem niż Jake Paul, ponieważ boksersko Logan moim zdaniem nie dojeżdża i ja bardzo dziwiłem się wielu polskim ekspertom, to nazwijmy, którzy przed walką Tyson kontra Paul mówili, że boksersko to Logan jest lepszy. Nie, Logan jest lepszym sportowcem, Logan jest lepszym atletą, świetnie daje sobie radę w ringu WWE. No ale nie jest pięściarzem. Do tej pory stoczył dwie walki z KSI-em, jedną zremisował, drugą przegrał, a później bił się na gali MIssfits w Manchesterze z Dylonem Dennisem, ziomkiem Conora McGregora, no, z którym wygrał na punkty, ale patrząc na to, jak prezentował się w ringu Floyd, jak prezentował się w ringu Logan, a jak prezentował się Dillon Danis, który był cały czas za podwójną gardą, niewiele chciał mu zrobić, w ostatniej rundzie go jeszcze obalił. Więc W takim razie dla Conora McGregora będzie to dużo łatwiejszy przeciwnik, no a jeśli jest 250 milionów dolarów w grze dla każdego z osobna, to nie jest tak, że mają do podziału 250 milionów Logan Paul, 250 milionów Conor McGregor. Wow. No i to jest też na pewno spowodowane tym, że Prime, a to jest Prime Erlinga Haalanda. Tak, to jest desygnowana butelka Erlinga Haalanda, ponieważ Prime myślę, że zdobył sobie na pewno serca tym, że robi desygnowane butelki dla swoich zawodników, którzy promują tę markę, dla klubów, które promują swoją markę i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie ostatnimi czasy Logan Paul wbił się na indyjski rynek z Prime'em, był tam z KSI-em, ogromna feta, tysiące indyjskich, tysiące, setki tysięcy indyjskich fanów, którzy go tam przywitali, więc na pewno jest to też spowodowane tym, że Logan Paul będzie chciał promować swój Prime właśnie w Indiach, a nie ma lepszego sposobu na to, by taką walkę zrobić w Indiach, jak walka właśnie, jak pojedynek Logana Paula z Conorem McGregorem, dla którego byłby to drugi pojedynek w boksie po kiedyś kilka lat temu ogromnie zajebiście sprzedanej walce z Floydem Mayweatherem Juniorem, dlatego ten Floyd mi tam w międzyczasie do głowy przychodził. Dobrze, nie przedłużając, przechodzimy więc do kolejnego produktu, a jest to Prime Erlinga Haalanda. Jest to butelka desygnowana dla właśnie norweskiego napadziora, zawodnika Manchesteru City. Po raz kolejny wbrew unijnym smakom. Pachnie to naprawdę fajnie. Ja powiem szczerze, że jak widzicie tutaj troszkę tych Prime'ów wypiłem. Lubię, jak mam kolorowo na półce. O nie, no ten jest pyszniutki. Z Erling Haaland przy współpracy z Prime. Nie no, bardzo dobry. On przypomina smak, nie wiem czy dobrze się nie mylę, był taki trzykolorowy Prime kiedyś, on taki cukierek lodowy, to jest ten posmak. Bardzo, bardzo smaczny. Trzeba powiedzieć, że jak Erlinga Haalanda nie lubię, ponieważ mój kumpel, który gra ze mną czasami w FIFA, zawsze wybiera Manchester City, bo musi grać Manchesterem City, bo właśnie tam jest Haaland. No to trochę bramek mi już skurkowany strzelił. Wiadomo, żartuję, jest kozakiem. No i trzeba przyznać, że ta kolaboracja z Prime naprawdę udana. 7 na 10. 7 na 10 dałbym za ten Prime i za tę współpracę Erlinga Haalanda z Prime. Ostatnio też czytałem doniesienia zagranicznych mediów, które mówią, że Mike Tyson bardzo słabo znosi przede wszystkim ten brak zainteresowania swoją osobą, który był przy okazji listopadowej walki z Jake'em Paulem. Mamy nadzieję, że w żaden sposób nie odbije się to na psychice Żelaznego. No i coś czuję, że właśnie to zainteresowanie może spowodować, że Mike będzie jeszcze chciał zawalczyć. Może nie z 30 lat młodszym zawodnikiem, ale z jakąś odkopaną, odkurzoną legendą. Dlaczego nie? Bo Pamiętajcie jedno, że mówi się, że zawsze dla zawodników najważniejsze są pieniądze. Są bardzo ważne w 95%. Ale czasami te 5% tego blichtru, zainteresowania, które wróciło do Tysona, czy do jakiegokolwiek zawodnika, który kiedyś był gwiazdą, naprawdę to mocno, mocno grzeje tutaj pod kopułą, więc nie dziwię się, że to ogromne zainteresowanie, które miał przed walką z Jake'em Paulem Mike Tyson, troszkę go tam połaskotało w ego, no i być może doprowadzi do tego, że Mike Tyson znowu wróci na ring. Przechodzimy dalej. Mieliśmy teraz Prime. Więc wrzucimy sobie Gatorade. Gatorade Riptide Rush. Dobrze widzicie? Dobrze widzicie, tak. Gatorade Riptide Rush. I to ma być, z tego co wyczytałem chyba, smak coś zajeżdżający winogronem. A ja lubię winogrono, więc mam szczerą nadzieję, że tak właśnie będzie. Jak widzicie, piękny fioletowy... O, nie dopiłem jeszcze tutaj. Piękny fioletowy kolor, ładnie pachnie, zajeżdża winogronkiem, to zgadza się. Nie no, bardzo przyjemne. Bardzo przyjemne, wpisujący się fajnie w moje kubki smakowe, bo ja ogólnie lubię winogronowy posmak. Więc tutaj dla tego napoju Gatorade winogronowy, ale jest to Gatorade Riptide Rush, daje solidne, solidne 7 na 10 myślę. 7 na 10 damy 8. Dobra, więc damy na 8. Jak jesteśmy już przy marce Prime i o tym, co mówiłem, no to powiem wam tak. Amadeusz Ferrari po raz kolejny farmazoni. Nie jest to żadna nowość i żadna rewelacja, że wszystko, co mówi Amadeusz Ferrari, może nie wszystko, ale 98% tego, co on mówi, trzeba brać po prostu jako jego wymyślone spekulacje, gdy gada sobie tam na relki do telefonu. Obiecywał, że ma się bić w Manchesterze, w Manchesterze bić się nie będzie. Na ostatnim fejmie miał skopać dupę Alanowi, no to potrzebował taty do tego, żeby to zrobić. No i finalnie, na ciekawie zapowiadającej się gali w Manchesterze MIssfits Boxing, na której wystąpi m.in. mój znajomy Wade Plemons, za którego będę mocno trzymał kciuki. Amadeusza na karcie finalnie nie ma. Amadeusz, why are you lying again? Dobrze, przechodzimy sobie do kolejnego Prime, ponieważ Prime jest też partnerem MIssfits Boxing, dlatego też wspomniałem o tym, co opowiadał i mówił Amadeusz, że też nie chcę wchodzić jakby w tematy tych Boxdelów i Wardęgi, bo ja jestem totalnie znudzony tematem Buxtona, Wardęgi, wszystkich tych afer, w których polski internet bierze udział, aczkolwiek widzę po zainteresowaniu, że jest już tych ludzi coraz mniej, Bogu dziękować. Więc odnoszę się tylko do tego, co mówił w kontekście MIssfits Boxing, a MIssfits Boxing, jak wiemy, odbywa się już nie 11, tylko 18. 17, tak? 18? W sensie wiem, w którą sobotę, tylko nie pamiętam, który to jest dzień.
Muszę tu 18 w Manchesterze, tam Darren Till miał się bić z Tommym Furym, finalnie Tommy Fury wycofał się z pojedynku. No i tej walki nie zobaczymy. Będziemy widzieć main event Darren Till kontra Anthony Pretty Boy Taylor. Ciekawy też zapowiadający się starcie, no a w co-main evencie, jak wspominałem, Wade Plemons. Teraz przechodzimy do Prime, który jest zrobiony przy współpracy z LA Dodgers, czyli z drużyną baseballową. I teraz bardzo mnie ciekawi ten Prime. 25 kalorii w butelce, no to jest dobry wynik. Bardzo mnie ciekawi ten Prime, bo jak wiemy, wszystko co amerykańskie mnie ciekawi. Pachnie ładnie. Widzicie, one są wszystkie takie mocno przeźroczyste. Znaczy, no to nie jest przeźroczysty, to jest troszkę zamglony. Jest troszkę zamglony? Okej, to teraz rozumiem. Czyli to tak naprawdę Ice Pop. Okej, a jaki był tu? Czyli to jest ten smak Ice Pop, który mówiłem, czyli ten trójkolorowy, oryginalny Prime. A ten Erlinga Haalanda widocznie jest jakimś po prostu stricte desygnowanym napojem. I powiem szczerze, że ten Erlinga Haalanda, jeszcze sobie go tu przypomnimy, ale mi się wydaje, że był lepszy. Tak. Tak, Erlinga Haalanda jest lepszy. Ten, mimo całej sympatii do amerykańskiej kultury baseballa, i ogólnie to jest chyba najładniejsza butelka, jaka będzie tu stała u mnie. Na półeczce LA Dodgers, czyli drużyna z dużą kulturą, tradycją i ogólnie historią, jeśli mówimy o baseballu amerykańskiej, bardzo popularnej dyscyplinie, nie dojechała. Tutaj dałbym takie 6 na 10. Bez szału. No i przechodzimy, szanowni państwo, do dwóch ostatnich propozycji. Pierwsza to Gatorade Glacier Cherry. No proszę. Glacier Cherry, czyli to jest, ma być jakiś coś z wisienką. Zobaczymy. Powiem tak. W pierwszym akcie zajechało trochę, może zajechało, może źle to nazywam, ale w pierwszym momencie zapachniało to wiśnią, ale na końcu dziwny posmak, bardzo dziwny, najsłabszy, zdecydowanie najsłabszy z wszystkich tych izotoników. 4 na 10.
I teraz ostatni. I to jest, szanowni państwo, wyjątkowa chwila, ponieważ jest to desygnowany, o właśnie, nie wspomniałem jeszcze wcześniej, że przede wszystkim Prime współpracuje też z UFC. I jest to desygnowana butelka Prime z okazji UFC 300, które odbyło się co prawda w minionym roku, ale udało mi się zdobyć dzięki uprzejmości Logana Paula i KSI-a. Udało mi się zdobyć właśnie taką butelkę. I teraz uwaga, to nie jest tak, że jestem samolubny i mam tylko jedną. Jeśli zauważyliście, to tutaj druga butelka UFC 300 Prime. Myślę, że doskonale pamiętacie tę galę, która odbyła się bodajże w kwietniu. Tak, dokładnie 14 kwietnia minionego roku miała miejsce gala UFC 300 dla fanów MMA, dla fanów UFC, mieszanych sztuki walki. Ten event będzie na pewno kapitalny. W walce wieczoru Alex Pereira wygrywa, ogólnie kapitalne pojedynki. Między innymi walka też Maxa Hollowaya z Justinem Gaethje. Gaethje, ciężko, zawsze zapominam, jak się wymawia dobrze to nazwisko. W każdym razie jedną próbujemy, druga jest dla Was, drodzy widzowie, w prezencie. Zaraz powiemy, jak ją zdobyć. One są obie oczywiście brand new, zaplakowane, zamknięte, nowiutkie, świeżutkie, kod ważności do marca 2025 roku, więc zaraz jeden z moich widzów będzie miał szansę właśnie taką pamiątkową butelkę zdobyć, bo no nie ukrywam, jest to fajna sprawa zgarnąć za friko coś takiego w prezencie na nowy rok ode mnie. A my próbujemy teraz ostatnią butelkę, legendarny moment UFC Prime 300. Oj, nie żałowali, pod sam korek nalane. Tu jest... To też jest jeszcze inny smak, bo ja ogólnie w momencie jak ogarnąłem, że tutaj jest Ice Pop przy okazji Dodgersów, to pomyślałem, że może to po prostu jest tylko kwestia etykietki, że to są normalne, zwykłe Primy, które wrzucają w etykietę i tak dalej, ale nie jest tak absolutnie. No i trzeba powiedzieć, że jest to też kozacki smak. Oceniamy. UFC 300. Limitowana edycja Prime, solidne 9 na 10. Najlepszy, najlepszy, zdecydowanie najlepszy z wszystkich, które tutaj Piłem. Jak zdobyć limitowaną butelkę z UFC 300 przy współpracy z Prime w prezencie na nowy rok ode mnie na moim kanale? Musicie po pierwsze być moim subskrybentem i napisać w komentarzu, który z zawodników walczących w UFC jest waszym ulubionym, najbarwniejszą, najciekawszą odpowiedź, która mnie złapie za serduszko. Wybiorę, złapiemy się w wiadomości prywatnej, no i oczywiście wyślę za friko w ramach prezentu tę butelkę, bo ta jest pełniutka, nowiutka, z tej już troszkę piłem i w ramach prezentu wyślę właśnie taką butelkę do któregoś z moich widzów, więc serdecznie zachęcam do wzięcia udziału w tej zabawie. Jest to taki mój prezent dla Was. Też niedługo wbijamy 15 tysięcy subskrypcji na moim kanale, więc jest to wszystko takie powiązane na nowy rok, właśnie po to, byście mieli okazję spróbować tych Prime'ów, mieli okazję troszkę wejść w bliższą relację ze mną jako twórcą. Dziękuję Wam za dzisiaj. To był, powiem szczerze, bardzo przyjemny odcinek. Pogadaliśmy na kilka tematów. Oczywiście tematów bieżących też nie będzie brakować, więc słyszymy się już niebawem na kanale. Dziękuję za dzisiaj. Pamiętajcie, to, dokładnie to, a więc butelka UFC 300 z limitowanej edycji przy współpracy z Prime może być wasza za friko, a jak? No to wszystko dowiecie się z filmu, dowiedzieliście się z filmu. Serdecznie zachęcam. Dzięki za dziś.